Byłeś przystojnym młodym mężczyzną, czarującym dżentelmenem. I jak dobrze pamiętam, potrafiłeś załatwić sprawy i olśnić tych bogatych producentów, pokonując tak wiele, by zostać gwiazdą swojego własnego słuchowiska radiowego. Toast za Nowy Orlean! Ha, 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 ha. Ale byłeś niegrzeczny, prawda? Zawsze będę pod wrażeniem tego, jak byłeś przygotowany na to wszystko. Będąc jeszcze człowiekiem, nie potrafię sobie wyobrazić, ile rytuałów było potrzebne, by przejść na drugą stronę. Ale kiedy usłyszałem twój głos, po prostu wiedziałem, że ty będziesz tym jedynym.
Jestem gotowy ugryźć. Wzywam was, duchy zaświatów. Chciałbym zawrzeć z wami umowę.
Poddaj się. Dlaczego mnie wezwałeś, człowieku? By przekląć, by dawać, czy by uczyć?
Pozwól, że przejdę do rzeczy. Wiem, co czeka człowieka takiego jak ja. Po śmierci. Ale nie chcę skończyć jak umęczona dusza. Ale chcę zapewnić sobie miejsce wśród najpotężniejszych demonów. Chcę kontynuować moją zabawę.
Wow, to coś nowego, muszę przyznać, że dusza taka jak twoja nie jest podobna do żadnej, jaką widziałem. Mogę dać ci moc. Moc, którą twój śmiertelny umysł nie jest w stanie pojąć. Najpotężniejszego grzesznika w piekle, ale musisz wykonać dla mnie jedno zadanie. A dopóki nie ukończysz tego zadania, twoja dusza będzie moja.
Umowa stoi.
Ha, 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 ha. Co zabawne, następnego dnia umarłeś w najbardziej zabawnym wypadku.